W imieniu Stowarzyszenia Tradycji Ludowego Wojska Polskiego witam wszystkich obecnych z okazji 71. rocznicy wyzwolenia Warszawy spod niemieckiej okupacji. Przepraszamy bardzo za niedogodności, ale niestety wyżsi przełożeni zabronili nam uczestniczenia w trakcie uroczystej odprawy wart. Stąd małe opóźnienie. Przepraszamy Was wszystkich. Głos zabierze prezes Stowarzyszenia Tradycji Ludowego Wojska Polskiego, major Kazimierz Rdzanek.
Szanowni goście, szanowne panie, szanowni panowie, droga młodzież. Zebraliśmy się dziś przed grobem Nieznanego Żołnierza w sercu stolicy w dniu 71. rocznicy wyzwolenia Warszawy spod okupacji hitlerowskiej. W imieniu organizatorów dzisiejszej uroczystości serdecznie witam weteranów i żołnierzy II wojny światowej, wyzwodzicieli Warszawy, komandora profesora Józefa Czerwińskiego, komandora Henryka Kalinowskiego, pułkownika doktora habilitowanego Ryszarda Sobierajskiego, pułkownika Zygmunta Bąka. Witam serdecznie delegację pani prezydent Gronkiewicz-Waltz, prezydent miasta stołecznego Warszawy. Witam ambasadora Federacji Rosyjskiej i jego ekscelencję Siergieja Andriejewa. Witam dyrektora Wydziału Konsularnego Republiki Białorusi Władimira Borowikowa. Witam delegację z panem ambasadorem jego ekscelencją Edgarem Hazarianem z Republiki Armenii. Witam Stowarzyszenie Współpracy Polska-Wschód, Stowarzyszenie Polska-Rosja, Związek Kombatantów Rzeczpospolitej i Byłych Więźniów Politycznych. Witam Związek Inwalidów Wojennych, Stowarzyszenie Spadkobierców Polskich Kombatantów II Wojny Światowej a wśród nich wnuka marszałka Rokossowskiego, Konstantego Rokossowskiego. Witam Związek Żołnierzy Wojska Polskiego, Zarząd Główny, Zarząd Oddziału Mazowieckiego. Witam żołnierzy Wojska Polskiego z koła numer 6.
Witam Związek Polskich Spadochroniarzy, Związek Weteranów i Rezerwistów Wojska Polskiego, Stowarzyszenie Pokolenie, Zarząd Mazowiecki, Stowarzyszenie Emerytów i Rencistów Policyjnych. Witam Ruch Suwerenności Narodu Polskiego, Stowarzyszenie Lotników Polskich, Stowarzyszenie Rodzin Kościuszkowskich, Ruch Odnowy Rzeczpospolitej i Komunistycznej Partii Polski. Witam przedstawicieli Polskiej Partii Socjalistycznej. Witam Bractwo Świętego Stanisława. Witam wszystkich, którzy uczestniczą w dzisiejszej uroczystości. Proszę Państwa, walki o wyzwolenie Warszawy trwały od sierpnia 1944 roku i zapoczątkowane zostały powstańczym zrywem ludności miasta oraz walki żołnierzy pierwszej Armii Wojska Polskiego i Armii Czerwonej we wrześniu 1944 roku. Efektem tych walk była rozbudowa przyczółków nad Wisłą, wyzwolenie Pragi oraz przygotowanie ofensywy styczniowej i rozpoczęcie walk o wyzwolenie pozostałych ziem polskich oraz szturm na Berlin i zakończenie wojny zwycięstwem nad faszyzmem niemieckim. W nocy z 14 na 15 stycznia 1945 roku ruszyła ofensywa Armii Radzieckiej w ramach operacji warszawskiej. Jej istota polegała na dwustronnym obejściu naszej stolicy. Od południa 61. Armią dowodzoną przez marszałka Georgija Żukowa i od północy 47. Armią dowodzoną przez generała Fiodora Pierchierowicza.